E, witam Was, byki. E, karty są rozłożone. Jest to takie mini czytanie na rok dwa tysiące dwudziesty. E, cały film można zakupić, link jest w opisie na Vimeo. E, cały film również pokaże się pod koniec grudnia, także jeżeli jesteście cierpliwi, to będzie on dostępny. Pokrótce powiedzmy, co Was czeka. Rok, można by powiedzieć, dwa tysiące dwudziesty sprzyja rozliczeniu przeszłości i ukierunkowaniu przyszłości. E, pojawiają się związki, e, z przeszłości tutaj, e, które tak jakby przejdą ostateczną rozgrywkę. Czy one zostają i muszą zostać przetransformowane i zaczynamy jakiś nowy zupełnie etap, czy jednak idą w odstawkę i coś dobrego dopiero tutaj pod koniec roku się pojawia. Rok sprzyja w ogóle właśnie jakiejś, no bardzo pozytywnie się to układa, bo sprzyja właśnie szansom, możliwościom, w ogóle poczuciu zadowolenia. Mog-, mogą być dużo takich radosnych chwil, e, czy z przyjaciółmi, czy takich chwil wytchnienia. E, może być tutaj jakiś bardzo gorący romans w lipcu, e, i to jest mocno kuszące, e, ale nie do końca dla nas dobre. Może nam po prostu spalić grunt pod nogami, także jest trochę tutaj ostrzeżenia. Być, dla niektórych będzie to właśnie związek przychodzący z przeszłości, którego po prostu nie umiemy się oprzeć. E, natomiast rok w ogóle sprzyja nowym początkom, e, nowym pomysłom, nowym interesom. E, trudna będzie jednak praca nad nimi i może tu być troszeczkę to spowolnione, e, tempo jakby realizacji tych naszych pomysłów. Natomiast, e, byki są, e, cierpliwe i uparte, więc, e, ten progres tutaj jest. Jeżeli macie jakieś pomysły, no to tutaj w maju jakby te pomysły zaczynają nabierać jakiegoś kształtu. Czekamy na nadarzającą się okazję, żeby je zrealizować. I, e, pod koniec roku no, mamy właśnie możliwość no właśnie wyjścia z pomysłem, jest ten nowy start, ponieważ mamy te dwa asy, e, jest cesarz, więc bierzemy odpowiedzialność za to. E, mocne karty, które mówią o deklaracji, one mogą również mówić o tym, że czy poznajemy nową zupełnie osobę, czy właśnie ten związek tutaj przechodzi transformację i po prostu naprostowuje tego cesarza, który się tutaj pokazał odwrócony z diabłem, więc ewidentnie ktoś, kto tutaj próbuje rozgrywać karty na własną rękę, jakby, yy, niekoniecznie mając na uwadze dobro innych. E, ale tu jest właśnie rozgonienie tych chmur, jest, pojawia się czy nowa osoba, bardziej wydaje mi się, że jest to nowa osoba, albo zupełne naprostowanie tego cesarza, tego męża, jakby w tarocie. No i jest mocna deklaracja. Kończymy kartą kochanków, więc wreszcie to, co wartościowe się pojawia i można nad tym budować, jest wybór, jest, jeżeli chodzi o interesy, to może być właśnie jakiś awans, podpisanie dużego kontraktu, zawiązanie się na kilka lat. Błogosławieństwo kapłana jest, czyli papieża, tutaj tej osoby takiej wyższej. Pozytywne aspekty, jeśli chodzi o jakieś takie właśnie korporacje, duże instytucje, dobrze sobie tam radzisz, może tutaj się pojawić jakieś takie właśnie przetasowanie, ktoś na wyższym stanowisku będzie próbował zatuszowywać sprawę, być może zgonić na kogoś, natomiast sprawa się tutaj uspokaja. Jest też nacisk na takie właśnie materialne sprawy. One wyglądają tutaj obiecująco, jakieś właśnie inwestycje, natomiast może być pewnego rodzaju spowolnienie bądź znużenie pracą. Sprawy mogą po prostu rozwijać się powoli. Karty anielskie i oracle kart radzą, abyście przemyśleli, jaki chcecie plan, co chcecie osiągnąć, zrobić jakiś plan, strategię i taką strategię też tutaj widać. Ponieważ idąc ku swoim marzeniom i rozwijając projekty, które Was ciekawią i które Was w ogóle interesują, no osiągnięcie, właśnie, osiągniecie stabilność materialną i to właśnie przyniesie dobrobyt, więc jakby kierujemy się ku rzeczom, które nas interesują, ale musi to poprzedzać jakiś konkretny plan właśnie finansowy, logiczny, potrzebne jest przemyślenie, zaplanowanie. Możecie tutaj pójść na własną działalność i to też będzie pozytywnie się tutaj rozwijało dla Was. Także ogólnie dobry rok, jedynie tutaj trzeba się będzie zmierzyć albo z jakąś przeszłością, albo przyjdzie jakiś taki miesiąc, który będzie pewnego rodzaju próbą, jakby kuszeniem jakby w połowie roku, czy na pewno jest takie potwierdzenie, prawda, czy jesteśmy na właściwej drodze, czy to jakby zdajemy sobie sprawę z tej całej sytuacji, ale myślę, że tutaj po prostu jak gruchnie, to po prostu z wielkim hukiem. E, także w porę myślę, że będzie można zaobserwować tą sytuację i e, jakby będzie widoczna i się ewentualnie z tego wymigać. Em, Także myślę, że to wszystko. Zachęcam do filmu, jak mówiłam, link jest w opisie, a jeśli chcecie poczekać, to film się pokazuje w grudniu na kanale. Pozdrawiam serdecznie, widzimy się w kolejnych filmach.